12% stopa podatku dochodowego. Brzmi dobrze, prawda? Ale po przekroczeniu pewnego progu możesz zapłacić aż 32%. I wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy. Podatek progresywny, czyli klasyczna skala podatkowa, to jest forma domyślna dla większości z nas. I dla tych osób, które pracują na etatach, i dla przedsiębiorców. W roku 2025 wygląda to tak. 12% podatku do 120 tysięcy złotych dochodu rocznie i 32% od każdej złotówki powyżej tej granicy. Dobrą wiadomością jest to, że tutaj w skali możesz skorzystać z kwoty wolnej od podatku aż 30 tysięcy złotych. Tutaj masz możliwość korzystania z ulg na dzieci, na internet, na rehabilitację, możesz się rozliczać wspólnie z małżonkiem. Skala się opłaca, jeżeli zarabiasz mniej niż 120 tysięcy, korzystasz z ulg i odliczeń i chcesz zachować elastyczność we wspólnym rozliczaniu z partnerem. Ale kiedy Twoje dochody rosną, możesz wejść na stawkę 32%, a wtedy podatek może być dużo wyższy niż przy ryczałcie czy przy podatku liniowym. Dlatego tak bardzo ważne jest, żeby nie kierować się przyzwyczajeniami, tylko liczbami. Jeżeli nie wiesz, co wybrać, zostaw to ekspertom. Kliknij obserwuj, jeżeli chcesz rozmawiać o podatkach prostym językiem.